Z tej strony mister Bartek piętnaście Games i w dzisiejszym materiale, jak widzicie, no już wiecie, no bo w tamtym odcinku mieliśmy nasze e, robienie, znaczy przerabianie naszego gospodarstwa. Jak w dzisiejszym materiale, e, a to źle zrobiłem. Pozwozimy sobie na szybko, znaczy nie będziemy sobie na razie zwozić, bo nie, po co na razie bez sensu zwozić, tylko w dzisiejszym materiale będziemy sobie y, siać naszą do, nie no, żartuję, będziemy sobie zwozić, co da, bo już nawet sam nie wiem. Bardzo przepraszam, tak się mylę cały czas. Yy, muszę sobie to podnieść, podnieść. Yy, o, dobra. Jest. I będziemy sobie dzi- dzisiaj zwozić ten, yy, nasze sprzęty, które kupiliśmy. Czekajcie, o, klawiaturę sobie wydłużę. Sorry, że tak jeżdżę, ale mi klawiaturę musiałem sobie trochę zrobić, tutaj bo mi się zepsuło. Jedziesz, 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 jedziesz. Jedziemy. Aha, i jeszcze mieliśmy kupić kosiareczkę, żeby tam zrobić. Będzie trzeba kupić. Zaraz kosiarkę jakąś jedną. I ten wjazd zamurujemy. Znaczy nie będziemy nic tutaj... Już będę tutaj wjeżdżał, żeby jakoś to się przyzwyczaić. I jeszcze zapomniałem, i tutaj będzie jeszcze jedna szopa. A za dziewięć... Za dziewięć. Dobra. No nie, sorry, że nie gadałem, ale nie zrobimy. Bo nie mogę tutaj zrobić, chyba że postawimy coś innego. I postawimy sobie... Gospodarstwo nie będę stawiał. O ozdobach co mamy? A, miałem jeszcze sobie kupić coś, co by mi się przydało, ale to jest bardzo drogie. Chciałem kupić tą y, stra- y, strych, ale strych trochę już jest za drogi. Duży, podwójny silos na kiszonkę. No duże, duże, duże są.
Więc dobra. Yy, chciałem coś tutaj postawić, ale nie postawimy, więc jedziemy do naszych... Ale duże te hale. Taka hala, bo to takie duże jest, to taka jakby hala, nie? Yy, dobra. Tu postawię, a może teraz będzie nam się dało zrobić? Zaraz zobaczymy. Nie, tu nie, tu nie chcę. Mm. Mm, no nie, nie działa. Nie da się, dobra. Ja nie przedłużam, tylko będziemy sobie tutaj y, robić te rzeczy, które mamy. Fajna ta mała koło. Taka malutka. No, jedziemy sobie na nasze podwórko. Ale chciałbym jeszcze kupić taką małą szopę, tą co mieliśmy na samym początku. Ile ona jedzie naprawdę osiemnaście na godzinę. To jest naj... O nie. Wiecie co, ja to potem sobie wezmę, poza odcinkiem, bo nie będę tak, tak długo jeździł. Kombajnem sobie pojadę. Czy odpaliłem go? Dobra. Dzisiaj będzie tylko zwożenie naszych maszynek. Nie ma ich za dużo, więc nie będziemy tak długo. O, dobra. Tu ominiemy. Header jest, jest. Dobra. O, pracownik coś tu. Zatrudniłem na chwilę pracownika, a pracownik gdzieś mi pojechał do tego bajora. Znaczy nie wjechał akurat. No sorry, że te butelki, czekajcie, po popchnę je tam. Ale wolno jedziemy, dwadzieścia pięć na godzinę. Tylko żeby sąsiad we mnie nie przywalił. O, dobra.
Na razie w kombajna potem postawię. Nie, albo tu wjedziemy sobie tak, na razie o. I tak będzie, tak może być. Dobra. Dobra. Muszę znowu odpalić, znowu zapominam odpalić. I ja, no, przyczepę potem już sobie poza odcinkiem wezmę. Tylko zaraz pojedziemy naszą... Opa, tą naszą... Y, o, tu to szybko jedziemy. Pojadę sobie tą kosiarkę, muszę kupić jeszcze. Teraz szybko jedziemy. O, dobra, cofniemy się tu. I teraz musimy kupić kosiarę. Yy, o, dobra, zapisuje mi się. I teraz będę musiał kupić sobie kosiarę. Yy, tą chyba tańszą kupię. Ała, co mnie swędzi. Jezu, ale ta kosiara jest gigantyczna. O, o, trochę taka duża jest nawet trochę. Takiej kosiary jeszcze nigdy nie widziałem. Tylko teraz w farmingu tak widziałem. Czekajcie, dojadę, bo tak wolno jedziemy, to ja dojadę tam na gospodarstwo. Na gospodarstwo. Już tutaj wjechałem i tutaj koszę na razie tą trawę, ale nie myślałem, że właśnie skoszę te tutaj te krzaczki, ale nie mogę ich skosić. Będę trzeba tutaj pługiem zaorać. Schowamy i kosiarkę zawozimy. O. Ja poza odcinkiem kupię piłę i tutaj yy, te drzewo poucinam je. Te drzewo poucinam, żeby nie było tego drzewa. Więc to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Subskrybujcie, lajkujcie, no i do następnego.